Witam wszystkich, to jest kanał Inwestowanie Indywidualne i zapraszam na kolejny, kolejny odcinek z serii krótkich analiz sytuacji na wykresie, a dzisiaj, jak już zapewne wszyscy widzą, przyszedł czas na spółkę GREENX, spółka, która w ostatnim czasie na pewno dostarcza inwestorom wielu emocji, gdzieś tam rozpala wyobraźnię, myślę, możemy tak śmiało powiedzieć, a wszystko to za sprawą zarówno zachowania kursu, które w ostatnim czasie jest arcyciekawe, nawet tak bym to nazwał, jak też i sprawy, która wokół GREENX się toczy, no i też takiego medialnego nagłośnienia, jakie miało miejsce w ostatnich dniach, ale do tego jeszcze, jeszcze wrócimy w dalszej części materiału. Więc zacznijmy może od początku. Spółka, no możemy ją śmiało, myślę, nazwać, a tak właściwie mogliśmy ją nazwać jakiś czas temu groszówką. Ten kurs poruszał się zdecydowanie poniżej złotówki, czasem jakieś spekulacyjne wybicia. Wolumen również nie należał do najwyższych, z wyjątkiem jakichś właśnie pojedynczych sesji. No to było zapewne spowodowane czy to jakimś komunikatem, czy to właśnie ruchami spekulacyjnymi, jakie na tej spółce moim zdaniem się, się odbywały. No ale od jakiegoś czasu obserwujemy zmianę za sprawą tego, że spółka GREENX domaga się od Polski ogromnego odszkodowania ponad czterech miliardów złotych. Jeżeli dobrze, dobrze pamiętam, toczy się postępowanie, a tak właściwie postępowanie zostało już zakończone przed sądem arbitrażowym. Teraz jest oczekiwany, oczekiwane wydanie wyroku. Termin tego wyroku nie jest co prawda określony, no ale gdzieś tam pojawiają się głosy, że może to mieć miejsce w bardzo, bardzo niedalekiej przyszłości. A więc no, kurs zdecydowanie oderwał się od poziomu złotówki. Tutaj pod koniec listopada właśnie wtedy pojawiła się ta informacja o zakończeniu postępowania arbitrażowego. To starcie, możemy tak to nazwać, GREENX kontra, kontra państwo, państwo polskie. czterdziesto blisko procentowy wzrost wyniósł kurs zdecydowanie z luką powyżej, powyżej złotówki. Potem niewielka korekta, no bo było to raptem kilka procent od, od tego poziomu i kolejna sesja ponownie piętnastoprocentowe wzrosty już do poziomów rzędu złoty siedemdziesiąt pięć, nawet jeszcze poziomy wyższe, piąty grudzień, tutaj proszę spojrzeć, złoty dziewięćdziesiąt, w okolicy dwóch złotych nawet, nawet kurs zmierzał. Potem takie uspokojenie, no tutaj wskaźniki zdecydowanie już, już przegrzane, no ale też obserwowane było moim zdaniem, a spółkę GREENX śledzę dość uważnie w ostatnim czasie, zarówno arkusz zleceń, jak i wszystkie ruchy, jakie tam się odbywają. Można powiedzieć, że Są dni, kiedy, kiedy śledzę spółkę GREENX dosłownie minuta po minucie, co tam się dzieje. No i tutaj zdecydowane takie zbieranie, a tak właściwie odbieranie akcji miało miejsce moim zdaniem. Mówię o tych sesjach przedświątecznych, jak i zaraz poświątecznych. Te zlecenia, które gdzieś tam wpadały do arkusza zleceń, te transakcje, które miały miejsce, no one nie tyle wyglądały podejrzanie, co po prostu wyglądały na takie typowe odbieranie, odbieranie akcji. Też ciekawym zagraniem było, może o tym teraz powiem, spółka GREENX, jak zapewne może Państwo wiedzą, jest też notowana zarówno w Londynie, jak i na giełdzie australijskiej. I do giełdy australijskiej na chwilkę chciałbym przejść, bo tutaj miało to miejsce bardzo ciekawe zagranie, dwudziesty dziewiątego grudzień, proszę spojrzeć. Blisko jedenaście i pół procent pod kreską. Tak spółka GREENX tą sesję w Australii zakończyła, ale to było bardzo ciekawe. Wolumen sto siedemnaście tysięcy, więc nie jest to jakaś duża liczba, jeżeli przeliczymy sobie to po kursie australijskim. Ale też, jeżeli się nie mylę, była to dosłownie jakaś jedna czy dwie transakcje na początku sesji, tak puszczone w rynek, aby, aby postraszyć, przynajmniej takie jest moje zdanie. No i to jest dwudziesty dziewiąty grudzień. A teraz wróćmy do naszego tutaj Greenixu warszawskiego i spójrzmy, jak dwudziestego dziewiątego grudnia się spółka zachowała. Ano zachowała się tak, że wzrosła blisko cztery procent, ale na początku sesji mieliśmy spadki, spadki nawet, nawet dość spore, więc no, to jest moim zdaniem takie typowe zagranie pod odebranie akcji, pod wystraszenie słabszego akcjonariatu. Może wybicie też stop lossów, które zapewne większość inwestorów, szczególnie tych mniej doświadczonych, miała ustawiona właśnie, właśnie na tych poziomach rzędu złoty siedemdziesiąt pięć, może troszeczkę, troszeczkę niższy, złoty siedemdziesiąt. No i po, takich, po takim odbiorze akcji nastąpiła taka sesja na przeczekanie. No i tutaj drugi styczeń, zaraz sesja po nowym roku pojawia się artykuł w jednej z większych gazet, artykuł dotyczący właśnie sporu GREENX z, z Polską. No i tam jest mowa o, o es em esach, o, o dowodach, które GREENX w tym sporze przedstawia i o tym, że te dowody są dość mocne. No także tutaj ten artykuł zapewne wywołał wiele emocji. No, widzimy to po wzroście trzydzieści dziewięć i dwadzieścia jeden setnych, dokładnie taki wzrost podczas poniedziałkowej sesji obserwowaliśmy wczoraj, dziesięcioprocentowy blisko spadek, no a dzisiaj sześć procent na plusie. Ten spadek, no taki bym powiedział wręcz naturalny, no czego można by oczekiwać po czterdziestoprocentowym wzroście, jeżeli no nie ukazał się żaden jakiś oficjalny komunikat, ale dzisiejsza sesja moim zdaniem również pozytywna, również bardzo ciekawe transakcje miały miejsce. Jeżeli ktoś obserwował arkusz zleceń, to zapewne wie, o czym mówię.
No i czego można by się tu spodziewać w najbliższym czasie? No bo zapewne to jest, to, to jest pytanie, które najwięcej osób sobie aktualnie zadaje. No powiem tak, tutaj gra toczy się pod, pod wyrok, pod ogłoszenie wyroku, pod wydanie pozytywnego wyroku dla spółki, który przyznawałby to miliardowe odszkodowanie. Jeżeli tak by się stało, no to ja myślę, że te poziomy, które teraz obserwujemy, one natychmiast, że tak powiem, pójdą w zapomnienie i kurs przeniesie się nawet w rejony dwucyfrowe i tutaj zupełnie nie boję się tego, tego powiedzieć. No kwota tego odszkodowania naprawdę, jeżeli ono zostałoby przyznane w całości, jest tak ogromna, że nawet tutaj kurs w okolicach dziesięciu złotych zupełnie, zupełnie mnie nie zdziwi i kilkuset procentowe wzrosty, można powiedzieć, że będą wtedy zachowaniem zupełnie, zupełnie normalnym. No oczywiście należy też mieć na uwadze scenariusz negatywny, brak odszkodowania, ewentualnie jakieś odszkodowanie niewielkie. No w przypadku jakiegoś odszkodowania niewielkiego jeszcze powiedzmy, że moim zdaniem ten kurs może się bronić ze względu choćby na projekt, projekt, który spółka aktualnie prowadzi, projekt poszukiwawczy, również bardzo ciekawy. Zachęcam do zapoznania się z komunikatami spółki w tym temacie. Natomiast jeżeli brak odszkodowania byłby odnotowany, no to wtedy ja spodziewałbym się zejścia nawet do poziomu rzędu, z rzędu złotówki i to też nie boję się tego powiedzieć. Myślę, że spadek będzie wtedy potężny, no bo cała gra, która tutaj się toczy, całe te wzrosty, które obserwujemy praktycznie od początku listopada, są właśnie moim zdaniem pod wyrok, pod wyrok pozytywny, więc no, w przypadku tutaj wyroku negatywnego, braku środków dla spółki, te spadki będą moim zdaniem naprawdę bardzo, bardzo mocne i bardzo dynamiczne i dosłownie kilka sesji wystarczy, żeby sprowadzić kurs na poziomy widziane jeszcze chociażby w październiku czy wrześniu tego roku. Na temat GREENX to tyle. Zachęcam oczywiście do dyskusji w komentarzach na temat tej spółki, bo jest ona moim zdaniem jedną z ciekawszych aktualnie propozycji inwestycyjnych na warszawskiej giełdzie, a ja już dziękuję za uwagę i zachęcam oczywiście do oglądania innych materiałów i do usłyszenia. Cześć!